Kolejny druk. Zgodnie z paragrafem 34 ust. 2 Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku nr 1798 minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Udzielenie dotacji Miejskiej Instytucji Kultury na realizację zadań w zakresie lokalnych wydarzeń kulturalnych w ramach zadań powierzonych dzielnicom. Projekt Prezydenta Miasta Krakowa, druk nr 1798, tryb jednego czytania, referuje pani Katarzyna Olesiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały Prezydenta Miasta Krakowa w sprawie udzielenia dotacji miejskim instytucjom kultury z przeznaczeniem na realizację zadań w zakresie lokalnych wydarzeń kulturalnych. I tak dotacje otrzymują Centrum Kultury Dworek Białoprądnicki w kwocie 40 tysięcy złotych, Dom Kultury Podgórze w kwocie 65 450 zł, Ośrodek Kultury Kraków Nowa Huta w kwocie 35 700 zł oraz Śródmiejski Ośrodek Kultury w kwocie 5 tysięcy złotych. Uprzejmie proszę o przyjęcie uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zgodnie z paragrafem 36 ustęp 1 punkt 6 Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. Głosowanie odbędzie się w bloku głosowań. Kolejny druk. Zgodnie z paragrafem 34 ust. 2 Statutu Miasta Krakowa do projektu uchwały według druku nr 1664 minął termin zgłaszania autopoprawek, a termin zgłaszania poprawek wyznaczam do czasu zakończenia dyskusji nad projektem. Przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Cysterców, projekt Prezydenta Miasta Krakowa, projekt Grupy Radnych, druk nr 1664, tryb jednego czytania, referuje Adam Kali... Nie ma Adama Kality. To kto się tam podpisał jeszcze? Boluś, to zreferuj to. Nie masz? Ja ci dam. Pan Adam Kalita wylądował w szpitalu, więc nie ma. Będziemy procedować w późniejszym. Za chwilę ten druk. Przejdziemy do następnego, a tego zostawimy sobie za chwilę.